Witajcie! W tym filmiku zaprezentujemy Wam, jak założyć konto instruktora na portalu Revas i jak korzystać z jego funkcjonalności jako certyfikowany trener branżowych symulacji biznesowych. Konto instruktora przeznaczone jest dla nauczycieli, wykładowców i trenerów prowadzących swoje zajęcia z wykorzystaniem branżowych symulacji biznesowych Revas. Wejdźcie na stronę www.revas.pl i wybierzcie przycisk Zarejestruj się. Następnie wybierzcie typ konta. Pamiętajcie, że ten film przeznaczony jest dla instruktorów, czyli nauczycieli, wykładowców i trenerów. Wybierzcie więc przycisk Instruktor. Wyświetli się formularz rejestracyjny z danymi niezbędnymi do rejestracji konta. Podajcie swoje imię, nazwisko oraz adres e-mail. Wymyślcie hasło, którym od teraz będziecie się logować na swoje konto. Na koniec zapoznajcie się z regulaminem oraz informacjami na temat przetwarzania danych osobowych i zaakceptujcie je. Następnie naciśnijcie przycisk Załóż. Po założeniu konta instruktora i zalogowaniu się do systemu możecie zamawiać oraz zarządzać swoimi grami. Widok oraz dostępne opcje będą różnić się w zależności od posiadanej licencji. Ten filmik pokazuje korzystanie z panelu instruktora dla kont posiadających aktywne licencje. Uwaga! Jeżeli Twoja instytucja jest klientem, a po zalogowaniu się na konto widzisz inny panel, koniecznie napisz do nas na adres kontakt@revas.pl. Omówmy teraz po kolei wszystkie elementy panelu instruktora. Na pierwszym ekranie, widocznym zaraz po zalogowaniu się, zobaczycie informacje o Waszej licencji oraz grach. Możecie tutaj sprawdzić, jakie moduły posiadacie w ramach licencji, ile dni zostało do jej końca oraz ile kluczy licencyjnych macie do wykorzystania. Po prawej stronie znajdziecie przyciski do wystawienia opinii naszym symulacjom. Będzie nam bardzo miło, gdy za jakiś czas po przetestowaniu symulacji napiszecie nam kilka słów. Poniżej w sekcji Moje gry pokazane są wszystkie zamówione przez Was gry. Przy każdej z nich znajdziecie datę rozpoczęcia, która mówi, kiedy została zamówiona gra przez instruktora, nazwę gry, którą instruktor wprowadził w celu identyfikacji konkretnej symulacji dla zamówionej grupy, typ gry, czyli inaczej mówiąc branżę, w której realizowana jest rozgrywka, jej język, liczbę zespołów biorących udział w danej symulacji, aktualną rundę rozgrywki, harmonogram rund, dzięki któremu instruktor ma możliwość ustawienia terminów automatycznego przenoszenia gier do kolejnych rund, klucze licencyjne do danej gry, które pokażą się po kliknięciu w ikonę kluczyka. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w osobnym filmiku dotyczącym zamawiania gier. Sekcja Więcej akcji, w której możecie zarchiwizować zrealizowane gry oraz pobrać certyfikaty dla graczy, jeżeli oczywiście posiadacie moduł certyfikatów, a gracze spełnili warunki. Przycisk Wejdź do gry, który przekieruje Was do panelu zarządzania konkretną rozgrywką. Jeśli będziecie mieć dużo zamówionych gier, możecie skorzystać z wyszukiwarki w prawym górnym rogu tabeli, żeby szybko odnaleźć konkretną grupę. Omówmy teraz poszczególne elementy w menu. Obecnie znajdujemy się w sekcji Moje gry. Przejdźmy zatem do kolejnego przycisku, czyli Zamów grę.
W tym miejscu możecie zamawiać nowe gry dla swoich grup. Aby zamówić grę, należy najpierw wybrać licencję oraz branżę, a w kolejnym kroku ustawić jej szczegółowe parametry. Całość procesu zamawiania gry oraz zarządzania nią przedstawiona jest w osobnym filmie Zamawianie symulacji. Kolejny przycisk w menu to materiały. Po przejściu na stronę materiałów znajdziecie tutaj instrukcję obsługi symulacji, instrukcję wideo oraz inne przydatne pliki. Następny przycisk w menu to lista graczy. Możecie tutaj wyszukać konkretnego gracza wśród wszystkich uczestników Waszych symulacji i sprawdzić, w jakich grach bierze udział. Funkcjonalność sprawdza się w momencie, gdy jako instruktorzy prowadzicie symulację dla kilku czy nawet kilkunastu grup i gracz przesyła zapytanie bez wskazania, o jaką grę chodzi, bez nazwy zespołu, którego jest członkiem. W takiej sytuacji możecie wyszukać szybko symulacje, do których przypisany jest gracz i wejść do tej gry. Jako instruktorzy możecie również sprawdzić ranking wszystkich wirtualnych firm biorących udział w branżowych symulacjach biznesowych zarządzanie firmą. Wejdźcie w zakładkę Ranking firm, żeby zobaczyć 3 najlepsze firmy spośród wszystkich zespołów, które wzięły udział w symulacjach. Wybierzcie symulację, a następnie rundę. Zobaczycie wyniki w karcie wyników trzech najlepszych zespołów na całym rynku. Ranking zmienia się dynamicznie w zależności od wyników zespołów biorących udział w symulacji. W rankingu wyświetlone są jedynie 3 najlepsze zespoły ze wszystkich zespołów biorących udział w symulacji. Gracze również mogą sprawdzić w panelach ranking, z tym, że dodatkowo będą widzieli, na jakiej pozycji plasuje się ich zespół. Kolejna zakładka to formularz kontaktowy. W tym miejscu możecie szybko wysłać zaproszenie do Revas. Podajcie tylko temat, uzupełnijcie treść wiadomości i zatwierdźcie przyciskiem Wyślij. Pamiętajcie, że jeśli Wasza wiadomość dotyczy konkretnej gry, warto w treści podać jej nazwę, żebyśmy mogli szybko ją odszukać. Ponadto powyżej przycisków w menu znajdziecie swój profil, w którym znajdują się informacje podane przez Was podczas rejestracji. Możecie tutaj edytować swoje dane, dodać zdjęcie, dodać numer telefonu, żebyśmy mogli się z Wami szybko kontaktować oraz zmienić hasło logowania do konta instruktora. W prawym górnym rogu ekranu macie również przycisk Kontakt, gdzie znajdziecie telefon do supportu. Omówiliśmy już wszystkie przyciski dostępne w głównym menu. Przejdźmy teraz do zarządzania grami. Na stronie Moje gry, poniżej informacji o Waszej licencji, będą pojawiać się po kolei wszystkie gry, które zamówiliście. Aby zarządzać konkretną grą, wybierzcie przycisk Wejdź do gry. Wejdźmy teraz w przykładową grę. Po wejściu do konkretnej gry pojawi się panel zarządzania tą rozgrywką. Na górze strony możecie zobaczyć potwierdzenie tego, jaką grą w tym momencie zarządzacie. Wszystkie decyzje podejmowane w tym miejscu dotyczą wyłącznie tej jednej grupy. Omówmy teraz po kolei wszystkie widoczne elementy i pozycje w menu. Pierwsza sekcja to panel gry. Tutaj znajdziecie listy zespołów biorących udział w tej rozgrywce. Informacje o nich i najważniejsze przyciski do przenoszenia gry, blokowania dostępu, ustawienia harmonogramu i generowania raportu. Zacznijmy od tabeli. W pierwszej kolumnie znajdziecie nazwy wszystkich zespołów biorących udział w tej grze. Kolejna kolumna to informacja, w której rundzie znajduje się w tym momencie gra. Następnie możecie zobaczyć aktualny wynik każdego zespołu, czyli wynik działalności z karty wyników z poprzedniej rundy.
Status zespołu informuje o tym, czy dany zespół jest w tym momencie online. Status nieaktywny oznacza, że żaden z członków zespołu nie jest obecnie zalogowany do symulacji, a jeśli status jest aktywny, oznacza, że przynajmniej jeden z członków zespołu jest obecnie zalogowany do gry. Kolejna kolumna pokazuje zespoły z zakończoną rundą. Znak trybiku oznacza, że zespół nie wysłał jeszcze decyzji. Może to oznaczać, że dany zespół jeszcze nie skończył pracy albo podjął już wszystkie decyzje, a jedynie nie skorzystał jeszcze z przycisku Wyślij decyzję. Symbol fajeczki oznacza, że dany zespół zakończył już podejmowanie decyzji w tej rundzie i wysłał je. W kolejnej kolumnie zatytułowanej Gracze znajdziecie informacje o składach poszczególnych zespołów. Korzystając z przycisku Zobacz, możecie sprawdzić, jacy gracze wchodzą w skład każdego zespołu, ile już spędzili czasu w symulacji i kiedy ostatnio logowali się do gry. Ostatnia kolumna to podgląd zespołu. Przy każdym zespole dostępny jest przycisk Zobacz, który pozwala na wejście do gry do konkretnego zespołu. Instruktor staje się wtedy członkiem wybranego zespołu, co oznacza, że może zobaczyć symulację dokładnie tak, jak widzi ją dany zespół. Może przeglądać decyzje i wyniki zespołu, a także podejmować decyzje jak pozostali członkowie. Ta funkcja jest bardzo przydatna, szczególnie w dwóch sytuacjach. Pierwsza to prezentacja gry uczestnikom. Jeśli chcecie na zajęciach omówić i pokazać decyzje z danej rundy lub wspólnie omówić wyniki, wystarczy, że korzystając właśnie z przycisku Zobacz, wejdziecie do dowolnego zespołu. Druga sytuacja to sprawdzenie decyzji i wyników konkretnego zespołu. Jeśli na przykład zgłosi się do Was zespół z pytaniem dotyczącym ich wyników, możecie wejść do środka ich zespołu i przeanalizować ich sytuację. Po zakończeniu działania na koncie danego zespołu, wróćcie do panelu instruktora, korzystając z umieszczonego na górze strony przycisku Powrót do panelu instruktora. Zobaczmy teraz przyciski dostępne w górnej części tabeli. Pierwsze dwa przyciski, czyli Przenieś grę i harmonogram, związane są z przenoszeniem gry do kolejnej rundy. Jako instruktorzy możecie wybrać, czy chcecie przenosić grę ręcznie po zakończeniu każdej rundy, czy też z góry ustawicie harmonogram, który spowoduje automatyczne przenoszenie gry o danej godzinie. Omówmy je po kolei. Po wciśnięciu przycisku Przenieś grę, gra zostanie przeniesiona o jedną rundę do przodu. Pamiętajcie, że przenosimy grę do kolejnej rundy dla wszystkich zespołów jednocześnie i nie ma możliwości, by jakiś zespół dostał na przykład więcej czasu na dokończenie decyzji jednej rundy, a pozostałe zespoły będą już w kolejnej. Co się zatem stanie, jeśli przeniesiemy do kolejnej rundy grę, w której nie wszystkie zespoły wysłały swoje decyzje, czyli nie mają zielonej fajeczki w kolumnie zespoły z zakończoną rundą? Gra zostanie przeniesiona i system policzy wszystko, co zdoła. To znaczy, że jeśli zespół podjął wszystkie decyzje, a jedynie nie kliknął w przycisk Wyślij decyzję, to wszystko będzie policzone i nie będzie żadnych negatywnych konsekwencji. Jeśli jednak zespół nie podjął wcale decyzji albo nie dokończył podejmowania decyzji, to system policzy to, co zostało uzupełnione. Może więc okazać się, że na przykład będą naliczone koszty, ale nie będzie żadnych przychodów. Ważne więc, żeby pamiętać, że zespoły, które nie wysłały decyzji, nie blokują nam przeniesienia gry do kolejnej rundy i że przenosimy wszystkie zespoły jednocześnie. Po kliknięciu natomiast w przycisk Harmonogram rund otworzy się okno, w którym możecie ustalić dokładną datę i godzinę przeniesienia każdej rundy. Możecie ustalić datę przeniesienia tylko jednej rundy lub uzupełnić wszystkie rundy do przodu. We wskazanym terminie system automatycznie przeniesie wszystkie zespoły do kolejnej rundy.
Podsumujmy obie te formy. Harmonogram sprawdzi się najlepiej w rozgrywkach, które są z góry zaplanowane, czyli na przykład w przypadku praktyk lub konkursów lub gdy umawiamy się z graczami na jakiś deadline. Przykładowo gracze po zakończonych zajęciach mają czas do końca dnia na zakończenie rundy, więc możemy ustawić przeniesienie gry w harmonogramie właśnie na ten czas. Ręczne przenoszenie gry sprawdzi się lepiej w przypadku zajęć, w których macie bieżący kontakt z graczami, np. zajęcia tradycyjne lub online, ponieważ macie wtedy większą elastyczność i możecie np. dać zespołom kilka minut więcej na rundę, jeśli tego potrzebują. Pamiętajcie, żeby zawsze przenosić rundę tylko w jeden sposób: albo ręcznie, albo harmonogramem. Jeśli przenosicie grę ręcznie, nie ustawiajcie harmonogramu, no i odwrotnie, jeśli ustawicie harmonogram, nie przenoście gry ręcznie. Ostatnia, super ważna informacja dotycząca przenoszenia gier. Jeśli przenosicie grę do kolejnej rundy, nie ma możliwości cofnięcia jej. Możecie przenosić gry tylko do przodu, a jeśli przez przypadek przejdziecie za daleko z grą, skontaktujcie się z nami. Kolejny przycisk to Zablokuj. Pozwala on na zablokowanie dostępu do symulacji graczom. Po zablokowaniu gry uczestnicy nie będą mogli podejmować żadnych decyzji, będą jedynie widzieli ekran z informacją, że gra została zablokowana przez instruktora. Dopóki nie odblokujecie gry tym samym przyciskiem, gracze nie będą mogli nic zrobić w grze. Przycisk ten przyda się Wam przede wszystkim w dwóch sytuacjach. Pierwsza to prezentacja decyzji i omawianie wyników. Jeśli chcecie, żeby gracze na przykład wysłuchali wyjaśnienia, co mają zrobić w danej rundzie, lub pokazujecie wyniki, możecie zablokować grę, żeby mieć pewność, że gracze słuchają, a nie grają. Druga sytuacja to czas pomiędzy zajęciami. Jeśli przykładowo na dzisiejszych zajęciach skończycie rundę, ponieważ będziecie kontynuować na kolejnych zajęciach, zablokujcie grę. Macie wtedy pewność, że nikt w domu nie zrobi materiału zaplanowanego na kolejne spotkanie. Blokowanie gry jest opcjonalne i jeśli tego nie potrzebujecie, nie musicie w ogóle korzystać z tego przycisku. Następna opcja to widok tylko wyniki. Korzystając z tego przycisku możecie wyłączyć graczom możliwość podejmowania decyzji, czyli znikną im wszystkie zakładki decyzje, a pozostają tylko zakładki wyniki. Ten tryb może być przydatny, kiedy gracze zbyt szybko przechodzą do podejmowania decyzji i nie analizują wyników z poprzedniej rundy. Żeby włączyć z powrotem możliwość podejmowania decyzji, użyjcie tego samego przycisku. Tak samo jak blokowanie, funkcja ta jest opcjonalna. Przechodzenie na tryb widok tylko wyniki możliwe jest od trzeciej rundy. Ostatni przycisk to Generuj raport. Będzie on widoczny, jeśli Wasza licencja posiada moduł praktyki. Korzystając z tego przycisku możecie wygenerować dokument potwierdzający wyniki osiągnięte przez wszystkie zespoły w symulacji. W raporcie pokazana będzie skumulowana karta wyników z ostatniej zakończonej rundy dla całego rynku, a następnie wszystkie zespoły po kolei z informacją na temat składu zespołu oraz jego wyników z karty wyników runda po rundzie. Pobranie raportu możliwe jest dopiero od rundy czwartej. Dodatkowo w górnym menu obok przycisku panel gry znajdziecie kilka dodatkowych opcji. Pierwsze to wyniki. Znajdziecie tutaj kartę wyników i skumulowaną kartę wyników. Jest to dokładnie ten sam widok, który widzą gracze pod przyciskiem Karta wyników. Następny przycisk to raport finansowy. Możecie tutaj szybko sprawdzić raporty finansowe wszystkich zespołów za poprzednią rundę oraz skumulowane.
Podobnie jak w poprzedniej opcji, jest to dokładnie ten sam widok, który gracze mają pod przyciskiem Finanse, Raport finansowy. Kolejne dwa przyciski to kary i nagrody finansowe. Możecie zdecydować o tym, żeby nagrodzić wszystkie lub wybrane zespoły konkretną kwotą lub też przydzielić im kary finansowe. Żeby to zrobić, wybierzcie zespół, kliknijcie przycisk plusika w kolumnie Dodaj karę lub nagrodę, a następnie podajcie opis i wartość. Dodana w ten sposób kara lub nagroda pojawi się w finansach zespołu w kolejnej rundzie. Przydzielenie kar i nagród finansowych nie jest obowiązkowe. Może jednak być przydatne w przypadku np. niewywiązywania się zespołów z terminów lub przeciwnie, w celu poprawy sytuacji na rynku. Ostatnia opcja to e-maile do zespołów. W pozycji Wysyłanie możecie wysłać szybko maila do wszystkich graczy, wybranych zespołów lub indywidualnych uczestników konkretnego zespołu. Wybierzcie, do kogo ma trafić dana wiadomość, podajcie jej temat, treść i zatwierdźcie przyciskiem Wyślij. W pozycji Historia zobaczycie wszystkie wysłane wiadomości do tej grupy. Żeby wrócić do sekcji Moje gry, czyli listy wszystkich Waszych gier, wybierzcie przycisk Powrót do listy gier. To już wszystkie funkcjonalności panelu instruktora. Pamiętajcie, że szczegóły dotyczące zamawiania gier znajdziecie w osobnym filmiku. Do zobaczenia!